Jak cudownie! Skoro czarny kot kocha Biedronkę, to znaczy, że kocha ciebie! I nareszcie możesz być z Adrienem!
To nie jest takie proste. Ja kocham Adriena, ale nigdy nie pokocham czarnego kota. To dwie zupełnie inne osoby. A co jeśli kocham nieprawdziwego Adriena? Jeśli czarny kot jest tym prawdziwym, to kim jest ten pod maską Adriena?
Ja nie wiem, może zapytaj Alię.
Nie mogę. Wie, że jestem Biedronką i nie może się dowiedzieć, że Adrien to czarny kot. To zbyt niebezpieczne. O.
Namyśli się i powie mi, kim jest. W międzyczasie lepiej mnie pozna, a wtedy, kto wie, jestem taki miautastyczny.
Lubię intensywny zapach sera, ale czuję, że z tego wyjdzie jeden wielki spleśniały smród.
Woohoo!
Kto wie, kto napisał Jestem kotem?
Miau, miau? Albo mówiąc po ludzku, Natsume Soseki. On napisał Jestem kotem. Bardzo przepraszam za ten żarcik.
Mm. A! Przepraszam, jestem makabrycznie zmieszana, znaczy niezdarna. <laughs> Makabrycznie niezdarna.
Nie przejmuj się, bo kot, znaczy kto, czasem nie ma wypadków.
Melodia płynie aż do gwiazd, gwiazd, gwiazd. Śpiewać się każdemu chce. Już pora na nowy styl. Zjawiają się jednorożce.
I już nie słyszysz tej melodii co dawniej, gdy patrzysz na Adriena.
Według mnie brzmiało bardzo dobrze.
Luka, miałeś kiedyś tak, że myślałeś, że znasz jakąś osobę, a potem okazało się, że ma tajemnicę, o jakiej ci się nie śniło?
Tak.
I wtedy zacząłeś inaczej na nią patrzeć? Wszystko wydawało ci się dziwne, bo była dla ciebie odtąd obca?
Nie, zupełnie odwrotnie. Gdy minął pierwszy szok, okazało się, że znam ją lepiej i jeszcze bardziej lubię.
Mm.
Przepraszam, ja muszę się napić.
Adrien, lizakowy potwór wrócił. Przyjdź pod łuk triumfalny.
Pędzę? Tak? Wysuwaj pazury! Nasza stała taktyka, kropeczko?
Hmm. Ach. Zaliczone.
Zaliczone. Ach, chowaj pazury. Cóż, do widzenia, kropeczko.
E, czekaj.
Mm?
Jestem... Jestem gotowa. Chowaj kropki.
E, e,
Proszę, powiedz coś.
e, e.
Teraz, kiedy wiesz, że to ja, przestałam ci się podobać?
Nie, tylko właśnie się okazało, że moja bliska przyjaciółka jest dziewczyną, którą kocham nad życie.
A...